Oskar Mleczko, freak MMA, ze mną pan Jacek Murański na świeżo po konferencji Fame MMA. Dobry wieczór, panie Jacku.
Dobry wieczór, witam, cześć.
Panie Jacku, takie pytanie trochę z innej beczki. Ma pan idoli w życiu?
Tak.
A kto jeśli, albo czy miał pan jakąś inspirację? Czy jest ktoś taki, kogo mógłby pan wymienić teraz?
Tak. Rotmistrz Pilecki. To jest mój bohater od dzieciaka. Inspirowałem się nim. Rotmistrz Pilecki, no, nieprawdopodobna historia, bo to jest, jeżeli ktoś może sobie wyobrazić sytuację, że można dobrowolnie się dać zamknąć w obozie koncentracyjnym, a tak właśnie zrobił Rotmistrz Pilecki, no to już jest szczyt bohaterstwa. No i też jakby wzór cnót i patriotyzmu, bo został zamordowany przez Sowietów, przez no, tak naprawdę polskich zdrajców, no bo w polskich mundurach w 1948 roku, więc odpowiadając na pana pytanie, to taką inspiracją i takim człowiekiem, na którym ja się wzorowałem już od podstawówki, bo pamiętam, że czytałem, mama przyniosła mi jakieś materiały konspiracyjne, mama działała w Polifarmie Wrocław, właśnie w strukturach Solidarności Walczącej i przyniosła mi te materiały, jakiś materiał historyczny. Zdaje się, że to była jakaś broszura, tak, dotycząca, tam było kilku tych żołnierzy, chyba też było to o Łupaszce, ale szczególnie utkwił mi właśnie Rotmistrz Pilecki. Tak.
Pytam, panie Jacku, nie bez powodu, ponieważ domyślałem się, że dla pana ta kwestia patriotyzmu jest szczególnie ważna, czego dał pan dowód podczas dzisiejszej konferencji. Trzeba przyznać duże pokłady charyzmie w panu drzemią, o czym wiadomo nie od dzisiaj. Natomiast jakie uczucie, co pan poczuł w tym momencie, kiedy wszyscy bez wyjątku wstali, uszanowali pańską prośbę i tak naprawdę oddali ten należny hołd?
Mhm. Powiem, kamień z serca, bo
Nie miał pan pewności, że to tak zostanie odebrane?
nie. Liczyłem się z tym, że może to być, no było tutaj ryzyko, że może być reakcja, bo są różne, czasami ktoś nie patrzy na to, co mówi, tylko kto mówi. Powiedzmy, że mogła być jakaś grupa osób, które bardzo mnie nie lubią i mogły mimo słusznej idei zareagować jakoś śmiechem, nie wiem, po prostu zachować się w sposób niegodny wobec tego mojego nawoływania do powstania. No ale tutaj no, jestem bardzo zbudowany tą postawą, że wszyscy bez wyjątku wstali i no, jestem szczęśliwy. A też tutaj ukłon w kierunku federacji, bo liczyłem się też z tym, że w trakcie tego mojego wywodu mogę po prostu być pozbawiony głosu. Też ta federacja zachowała się tak, jak należy.
To było spontaniczne czy planowane?
Spontaniczne, bo tak naprawdę chodziło o tego Kwiecińskiego, tam Mateusz mnie wywołał, ale za mną, tak, ja naprawdę od 2 dni chodzę jakby na nieustannym nokaucie. Te obrazy, Cały czas prześladują mnie te obrazy tych zamordowanych kobiet, tymi strzałami w tył głowy, tym bardziej tych dzieci mordowanych, tym jak ci Rosjanie sobie tam pod tym Kijowem, tam, no, oni sobie safari urządzają, no coś, no rzeczy, ja mówię, ja mam takie doświadczenia w życiu, że jakby wiele widziałem i uważałem, że nic nie jest w stanie mnie zszokować. Próg, może nie tyle próg tolerancji, co próg wyporności psychicznej mam też bardzo duży, no ale no jestem w nieustannym szoku. Ja rozumiem wszystko, w sensie takim, że żołnierz żołnierzowi może wiele zrobić, ale to w momencie, kiedy obie strony mają mundury. Idziesz, piszesz się, wiesz na co się piszesz, idziesz na śmierć i życie, to jest wojna, ale to, co teraz przypomniałem sobie teraz właśnie jeszcze ten obraz zgwałconej kobiety Ukrainki z wyrżniętą swastyką, bo po zgwałceniu, po zamordowaniu jeszcze ci zbrodniarze.
Chyba zetkę.
Nie, swastykę właśnie, tak, swastykę.
Tak?
No nie wiem, no to coś nieprawdopodobnego, no to są...
No myślę, że ten widok zamordowanych strzałem w głowę osób ze związanymi rękami z tyłu też dużo mówił, nie wiem, czy pan widział zdjęcie prezydenta Zełenskiego, jego reakcja na to, no straszne, straszne rzeczy.
Tak, no właśnie, mówię, od 2 dni, kiedy się te obrazy spod Kijowa ukazały, no ja nie mogę, naprawdę, no nie mogę sobie znaleźć miejsca. Mówię, tutaj, no tutaj wiadomo, tu jesteśmy, tu jest rozrywka, tu jest show, no ale no nie mogłem, wiedząc jak wiele osób nas ogląda, no nie mogłem sobie, nie mogłem nie zrobić tego, co zrobiłem, a no tym bardziej, że to się jeszcze zbiegło w tej chwili, może nie z rocznicą, ale zbiegło się kalendarzowo i geograficznie, bo tak naprawdę z mordem w Katyniu na polskich żołnierzach dokonanych przez dziadków tych rosyjskich. Wszystko się zmienia, czas idzie do przodu, tylko Rosja jest taka sama, ich mentalność jest taka sama. No to ich trzeba wypalić gorącym żelastwem do końca. No. No jeżeli teraz świat się nie otrząśnie i czegoś nie zrobimy, to uważam, że to jest ten moment, żeby po prostu to plugastwo zniszczyć, no, starać się rozbić tą Rosję jakoś od środka.
Mhm.
No bo coś jeszcze, oni są zdolni do wszystkiego, no co jeszcze, gdzie jeszcze można przekroczyć granicę, no niewyobrażalne. No.
Wróćmy do tego, panie Jacku, co działo się później, już podczas dzisiejszego wieczoru. Padło wyzwanie od Alana a propos walki tego samego wieczoru z panem i z Mateuszem. Czy domyślam się, że najpierw będą prowadzone rozmowy, jeśli chodzi o pana z włodarzami. Czy pan do tych rozmów przystąpi raczej na tak, czy raczej na nie?
To spoko, tylko że ja jestem podpisany z Fejmem na dwie walki, trzecią, właściwie na trzy walki, ale jedna jest warunkowa, bo tak, ja mam trzy, tak, ale trzecia się odbędzie pod warunkiem zwycięstwa w tych dwóch pierwszych.
Jeszcze trzy walki? Mhm.
Jeżeli Fame MMA, natomiast na 14 faktycznie walczy Mateusz, na 14 ja nie walczę. Jeżeli Fame MMA uzna, że jest tutaj potencjał, jak najbardziej. Ja to na początku zrozumiałem, że tego byśmy oczywiście w żaden sposób nie wzięli, że Kwieciński, że 2 na 1, no nie no, to byłby frajerski numer, na to bym nie poszedł za żadne pieniądze.
2 na 1.
Ale jeżeli sobie tak wymyślił, że jeden po drugim, no, a jeżeli federacja to podchwyci, to ja jestem na tak. No co?
Wywołał pan też nazwisko Arka Tańculi, mówiąc o tym, że w tym momencie to jest pański priorytet, jeśli chodzi o walki. I teraz moje pytanie brzmi, czy pana delikatnie nie nuży, nie nudzi już temat Arkadiusza?
Nie, ja tu, <laughs> nie. No, najpierw się musi wykonać się musi do końca jakby nasza historia, czyli muszę pokazać wszystkim, co znaczy, co miałem na myśli, mówiąc o nim jako o różowej landrynie. I wtedy jak przyjdzie ten czas, kiedy on będzie mnie nużył, to ja już będę wiedział, kiedy on będzie mnie nużył, ale to jest jeszcze bardzo, bardzo odległe od stanu znużenia. Nie, no wywołuje u mnie gigantyczne emocje.
A czy bardzo odległa jest wizja potencjalnej walki z Arkiem?
Nie.
Fame 15?
No, federacja ogłasza takie historie, ale no jakby nie mogę wychodzić przed szereg, tak, ale jest tutaj, jest lista priorytetów. Na szczycie tej listy jest Tańcula, jest tam też Popek, ale wszystko krok po kroku, tak?
No właśnie, Popek, którego pan sam o nim wspomniał teraz, w dość takich nieszczęśliwych okolicznościach zakończyła się jego walka z Normanem podczas ostatniej gali. Jak pan ocenia jego występ? Czy myśli pan, że... Ja tam widziałem dość ofensywne wpisy a propos Popka z pana strony.
Mhm.
Pan myśli, że to mogła być jakaś udawana kontuzja?
No pewnie. To jest tchórz, to jest zajęcze serce. Oczywiście, że tak. On wyczuł tego, czy poczuł. To jest taka akcja, jak zrobił, tylko nie aż tak głupio, nie? Chociaż nie, też głupio. Jak zrobił Najman z Kasjuszem, kiedy wiedział, po prostu poszła pierwsza wymiana i już Najman wiedział, że im dalej w las, tym więcej drzew, że będzie go Kasjusz tam rozbijał. No i poszedł w faul. Ten Popek nie poszedł w faul, tylko jak po tych pierwszych 30 sekundach, no bo to możesz, to mniej więcej sobie wyczuwasz, tak? Mija jest pierwsze starcie, pierwsze zwarcie i już wiesz, w którym miejscu jesteś, ile ci będzie to kosztowało, żeby tego gościa przełamać.
Mhm. Ale z drugiej strony tam Popek dość ofensywnie poszedł na samym początku walki, prawda?
Ale tak samo jak Najman na Kasjusza, też poszedł ofensywnie i zobaczył, że nic z tego nie będzie. I tak samo, no jakie złamanie, się tam uderzył w plecy, nie, no a piszczał jakby go tir przejechał. Chodzi, skala tej histerii była nieproporcjonalna do ludzi. No to Kurwa, no nie wiem, przy piłowaniu ręką, <laughs> jakby ktoś komuś odpiłowywał, chyba żeby ten palec mu, nie wiem, jakąś szlifierkę odpiłowywali, no to wtedy mógłby tak wyć, ale tak jak on histeryzował, no to ja, nie, no przesadził z reakcją, tak? Reakcja była zbyt spontaniczna. No nie, tam nie było żadnej kontuzji, ja nie kupuję tego. No.
Panie Jacku, a proszę mi powiedzieć, czy te duże pokłady antypatii wobec Popka z pańskiej strony nie są spowodowane tym trochę, jak wypowiadał się Popek na pański temat i czy przypadkiem, gdyby w ogóle takiej wypowiedzi w pańskim kierunku nie było, pan nie miałby wobec niego jakichś złych emocji?
Nie, ale Popek to jest Judasz, ale Popek jakby to jest wojna zastępcza, bo to jest przyjaciel Konrada Niewolskiego. I on wykonuje, to jest bezmyślny wykonawca jego woli. No, oczywiście, że z uwagi na to, co ten Niewolski wyprawia wobec mnie i mojej rodziny, te pomówienia, które rzuca od ponad roku w internecie, no wolałbym tego Niewolskiego. Jakby, już nieważne, czy on, ile on tam waży, czy on coś potrafi, a faktycznie jakbym mógł sobie go bezkarnie napierdolić, to bym to zrobił. Ale wiadomo, że do takiej walki nie dojdzie. Natomiast Popka traktuje jako wojnę zastępczą. Tak, no, z uwagi na relację, na przyjaźń łączącą Popka z Niewolskim, to bardzo chętnie, bardzo chętnie bym z tym Popkiem wyszedł. Tak.
Panie Jacku, mamy...
To jest cykor, no wie pan, no to jest cykor. Ja wiem, ja wiem jak ja, jeżeli ja dostaję i nie wyobrażam sobie, no przecież każdy ma swoją historię życia i ja wiem, jak ja się zachowuję w reakcji na ból albo na jakieś bomby i wiem, że jedyną reakcją to jest iść do przodu i walczyć, a u Popka no to jedyną reakcją to jest szukać wyjścia jakiegoś udawanej kontuzji, albo oczywiście ktoś powie, no ale walczył wcześniej, no walczył wcześniej, jak mu dobrze szło, to on walczy, ale pokazał się, dobra, Pudzian, no Pudzian też jest, można powiedzieć, że dzieli ich przepaść, ale Pudzian też jest dobrym przykładem, bo z Pudzianem też histeryzował, tak? Próbował uderzyć. Znaczy chodzi o to, nie chodzi o to, że przegrasz, każdy może przegrać, ale chodzi o to, w jakich okolicznościach przegrasz i ile z siebie dasz. Popek to jest tchórz, więc on nie daje z siebie nic. Nawet spadł już do poziomu Najmana, bo Najman przecież tym taksy złotówą też coś tam dostał jakiś niewielki strzał w okolice brzucha i też wył, płakał, błagał sędziego. To taki sam ruch wykonał teraz Popek w kierunku sędziego, <laughs> jakby szukając błagalnie, szukając, nawołując, wyjąc, żeby sędzia przerwał tę walkę. Nie oceniam Popka w kategorii wojownika. Oczywiście duży chłop tam ze swoim doświadczeniem, ale jakby poszło takie bombardowanie, kiedy wyjdę zdrowy, to smaczna walka może być.
Panie Jacku, nie przedłużajmy. Ja bardzo dziękuję za rozmowę i życzę sobie i myślę wszystkim oglądającym, żeby historia pod tytułem Tańcula versus Murański dopełniła się na Fame 15. A czy tak będzie, przekonam się już pewnie w najbliższych tygodniach. Dziękuję bardzo.
Przekonamy się. Dziękuję bardzo. Cześć.